Witam na kanale Fantazja Azja i w kolejnym odcinku z serii W co się bawić i jak się bawić. Dzisiaj opowiem wam troszeczkę o grach figurkowych, bitewniakach, a w szczególności skirmisze, co to jest, z czym to się je, jak to wygląda. Przyjrzymy się również przykładowej roz- rozgrywce jednego z moich ulubionych systemów, czyli Rackham Konfrontacja. Ja jestem Emil, zaczynamy. Zatem gry figurkowe charakteryzują się głównie tym, że wkraczamy w świat, w uniwersum naszej gry, nie tylko za pomocą naszej wyobraźni, fantazji, ale również przy pomocy wszelakich figurek. W grach bitewniakach mamy e, takie figurki w stylu fantasy, albo jakieś wojskowe, czy mamy takie science fiction. W grach przygodowych to już w zależności jaki jest e, uniwersum takiej gry przygodówki, ale również mamy figurki, które, za pomocą których też możemy się bawić i wtedy zwykle taka figurka jedna charakteryzuje naszego, naszą główną postać. W grach bitewniakach mamy wielką, wielką armię, za pomocą której próbujemy pokonać naszego przeciwnika. Jeżeli chodzi o skirmisze, to już mamy do dyspozycji mniejszy oddział. W gry figurkowe głównie gra się za pomocą figurek, które przesuwamy po stole w celu zdobycia, w celu zdobycia jakiegoś punktu, czy osiągnięcia jakiegoś naszego celu strategicznego. Tak trzeba pamiętać, że w grach figurkowych również skorzystamy z kostek w celu zdecydowania, czy jakiś czar się udał, czy w celu zdobycia, odzyskania punktów many, czy, czy zbadania, ile trafień podczas strzelania nam się udało osiągnąć. A poruszamy nasze figurki normalnie przestawiając o tak w taki sposób w prawo, w lewo, w zależności gdzie chcemy naszą figurkę przestawić. Za pomocą takich właśnie miarek. Mogą to być taka, tak jak tutaj mam taką e, mięciutką lub takie standardowe e, z, z calami, w zależności w jaką grę chcemy grać. Ale zwykle to w taki sposób wygląda, że po prostu odmierzamy, e, ile centymetrów nasza figurka może maksymalnie się poruszać. Odmierzamy sobie, przesuwamy ją w to miejsce i w taki sposób e, wygląda przesuwanie e, figurek i granie figurkami w grach figurkowych. Ale najważniejsza różnica między grami figurkowymi bitewnymi a skirmiszami jest to, że w grach bitewnych mamy do dyspozycji wielgaśne armie. Jest podzielona na kilka oddziałów, kilka batalionów, każdy batalion ma swojego czempiona, ma jakichś tam podrzędnych żołnierzy. Jednak w skirmisze są to już troszeczkę mniejsze, mniejsze potyczki, można tak nazwać, między małymi oddziałami. Czyli tak jak mamy tutaj, mamy pięć figurek wilków, mamy sześć figurek rycerzy i są wszelakie gry skirmiszowe dostępne na rynku. Na dzień dzisiejszy bardzo popularna Infinity, czyli gra w stylu science fiction. Jest to troszeczkę takie steampunkowe klimaty, czyli mamy miecze, mamy lasery, mamy bronie, mamy roboty.
Mamy fantasy gry takie jak Warhammer, bo również możemy zagrać w Warhammera nie tylko w gry bitewne ogromne, ale również możemy sobie skorzystać właśnie w taki sposób skirmiszowy. Również dostępny Blood Bowl, który gramy również figurkami w stylu fantasy, ale nie są to takie bitwy w stylu, że używamy czarów czy walczymy za pomocą mieczy. Tam gramy w futbol. Futbol amerykański, troszeczkę ciekawsze są zasady, troszeczkę mamy różnego rodzaju walki, inny sposób, ale głównie chodzi o zdobywanie yardów i normalnie granie futbol amerykański za pomocą figurek fantasy. Bardzo fajna gra, również polecam. No i oczywiście mamy Konfrontacja, która również jest systemem może niedostępnym w sklepach, który możemy pójść do sklepu i sobie zamówić, sobie kupić, ale dostępna jest w internecie, na Allegro, na O L X-ie, na eBayu czy różnego rodzaju forach internetowych, których możemy znaleźć graczy, którzy grają jeszcze w konfrontację, mają figurki na sprzedaż i chętnie się z nami tymi figurkami podzielą, bo figurki są dostępne na rynku, naprawdę można jak się chce, dla chcącego nic trudnego, możemy znaleźć coś fajnego. Konfrontacja, jeżeli chodzi o zasady, to są dostępne na stronach internetowych, możemy sobie ściągnąć, możemy sobie y, kupić książeczkę, jeżeli uda nam się od jakiegoś gracza lub jeszcze może gdzieś w jakimś internetowym sklepie znaleźć, chociaż wątpię. Mniej więcej tak to wygląda. W większości do gier figurkowych zasady są właśnie takiego rozmiaru, czyli mamy jakąś taką książkę, y, w której mamy dosyć dużo, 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 dużo informacji y, na temat poruszania się postaci, na temat walki, czy całego systemu, jaki mamy dostępny w danej grze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze jest zaopatrzyć się w jakieś takie mini tabelki, czyli zbierzemy najważniejsze informacje. Tutaj akurat mamy tabelkę ran, które możemy uzyskać podczas walki, w jaki sposób, podczas, w jaki sposób to się dzieje. Mamy również zebrane informacje o umiejętnościach naszych postaci, bo ważne jest to, że te figurki albo posiadają swoje własne karty takie aktywacyjne, za pomocą których dowiadujemy się, jaka figurka, jakie ma umiejętności, jak się porusza, co wykonuje, lub po prostu mamy takie właśnie i wszystkie informacje dostępne, tak jak w Warhammerze jest to zwykle zrobione, że mamy wszystko w zasadach, w półkrólu do danej armii, do danej, do danej rozgrywki. Skirmisze jest to bardzo fajna wersja, jeżeli chodzi o potyczki, bitewniaki i gry figurkowe, bo nie, musi, nie musimy posiadać ogromnej armii, nie musimy ogromnych pieniędzy wydawać na, na figurki, jeżeli powiedzmy jeszcze się nie wciągnęliśmy albo chcemy się dopiero wdrożyć w taką grę figurkową, to skirmish jest jak najbardziej fajną sprawą, bo możemy sobie kupić małą ilość figurek, na przykład tak jak mamy w konfrontacji, jeden oddział to już liczy, w zależności jaka rasa, mamy od pięciu do dziesięciu figurek maksymalnie, chyba że jakieś tam e, umówimy się na większą ilość punktów, ale zwykle jest tak, że w grach figurkowych umawiamy się e, sto, dwieście, pięćset maksymalnie punktów, a w grach bitewnych to jest pięćset, tysiąc, dwa tysiące, cztery tysiące, bo musicie wiedzieć, że każda taka figurka posiada jakiś tam swój własny koszt.
ilość punktów, które musimy opłacić, żeby taka figurka mogła nam wystąpić na stole. Zanim przejdziemy do przykładowej rozgrywki takiego skirmisza, który akurat pokażę Wam na zasadach konfrontacji, to chciałbym, żebyście wiedzieli, co jest najfajniejszego w grach figurkowych. To jest nie tylko to, że po prostu możemy grać różnego rodzaju rasami, czy w stylu fantasy, czy science fiction, jakieś miecze, lasery, potwory, roboty, wszystko co nam się wymarzy, naprawdę w tych grach figurkowych może być. To nie tylko o to chodzi. Ale bardzo fajne jest to, że raz, że możemy zbierać różnego rodzaju figurki, jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, lubi takie zabawy, więc jak najbardziej fajna sprawa, kolekcjonerskie, możemy się wymieniać, możemy sprzedawać. Niektóre figurki y, są dosyć drogie i czasami z, zyskują na wartości, czasami tracą, więc to też jest ciekawa sprawa. Co również jest ważne, że większość gier figurkowych i różnego rodzaju skirmisze, nie tylko bitewniaki, dostajemy figurki w taki sposób, że są niepomalowane, więc jeżeli ktoś również może niekoniecznie lubi grać w figurki, czy interesują go jakieś takie różnego rodzaju strategiczne zabawy, to jak najbardziej może się wdrożyć w świat fantasy, czy w świat science fiction, czy różnego rodzaju takie gry bitewniaki i też być w tej całej społeczności, która lubi takie zabawy, to jak najbardziej może się zainteresować malowaniem figurek, bo to też jest super sprawa, kiedy pomalujemy własną figurkę i postawimy ją tak na stole, to naprawdę robi wielkie wrażenie. Nie trzeba się bać malowania figurek, to naprawdę jest fajna zabawa, to nie musimy zaraz tworzyć nie wiadomo jakiego wielgaśnego arcydzieła. Są oczywiście artyści, którzy bawią się, szczycą się tym, pełno tego w internecie, pełno na Instagramie, yy, więc jak najbardziej to nie jest, to nie jest nic złego. Więc jak najbardziej to jest super sprawa i można się właśnie wdrożyć w świat gry figurkowych właśnie za pomocą talentu, czy rozwijać ten talent malowniczy. Ale również, co jest fajne, że możemy tworzyć własne, własne takie makiety do gier, bo w większości gier figurkowych mamy jakieś zasady. Ile potrzebujemy metrów, ile potrzebujemy centymetrów, żeby już rozpocząć jakąś tam rozgrywkę. W skirmiszach zwykle jest to taki powiedzmy metr, czy metr dwadzieścia, w zależności jak tam rozkładamy figurki, to zaraz mniej więcej sobie zobaczycie, jak to może wyglądać. W grach bitewniaków, bitewnych już troszeczkę jest parę centymetrów więcej. To wszystko ma znaczenie w zależności jaki jest system, jakie są zasady, czy stajemy na początku stołu, czy na środku, to wszystkie ma jakieś tam znaczenie strategiczne, ale co jest fajne, że możemy właśnie stworzyć własne, własne modele. I na przykład tak jak tutaj mamy takie drzewo zrobione z modeliny, modelina oczywiście utwardzona, dodane jakieś listki, możemy coś takiego zrobić. Również mamy, tak jak było u mnie już na kanale robione z modeliny, właśnie takie ruiny świątyni, też również z modeliny, ale również możemy zrobić ze steropianu, na przykład taką mamy górkę ze steropianu, czy troszeczkę mniejszą zrobioną ze styroduru.
I to wszystko można, prawda, w jakiś sposób tworzyć własną makietę, tworzyć własne jakieś ruiny, jakieś obeliska, kamyki, wszelkiego rodzaju góry. Możemy naprawdę tworzyć las, możemy tworzyć zieleń, możemy tworzyć łąki, możemy tworzyć wioski. Naprawdę to jest bardzo fajna sprawa i naprawdę wciągające, bo wierzcie mi, tak jak ja tutaj robiłem tutaj ten własny stół, to naprawdę było to bardzo wciągające, kiedy się wszystko rozplanowywało, kiedy się kładło taką trawkę, kiedy tworzyłem jakieś góry. Naprawdę to jest fajna sprawa. Na długie godziny możemy się wciągnąć. I tak mniej więcej może wyglądać stół, jaki sobie przygotowaliśmy do naszej potyczki między wilczarzami a rycerzami z krainy Alahan. Jeżeli chodzi o inne skirmisze, to mniej więcej to w taki sposób też również będzie wyglądało, że tworzymy sobie własny stół, rozkładamy, so-, rozkładamy sobie makietę w taki sposób, jak nam się podoba, czy to właśnie w stylu fantasy, czy mamy troszeczkę jakieś ruiny, po jakiejś fabryki. Wszystko zależy, w jakim klimacie nasz skirmish jest prowadzony. Bardzo ważne jest to, że w takich grach figurkowych zwykle mamy informacje na temat naszych postaci albo właśnie w rulebookach, albo tak jak mamy tutaj w konfrontacji, takie przykładowe karty aktywacji, dzięki którym wiemy, co nasza figurka może robić, w jaki sposób się porusza, jakie ma umiejętności, jaki, jaki ma atak. Tu mamy dla naszych rycerzy, tutaj mamy dla naszych wilczarzy. Zwykle wygląda to w taki sposób, że po prostu układamy sobie jakąś naszą wizję, w jaki sposób będziemy chcieli, czym będziemy chcieli nagrać, zagrać na początek. Układamy sobie w taki sposób, odkładamy na bok i będziemy sobie powolutku, powolutku je aktywować na turę. Teraz decydujemy, który gracz będzie rozpoczynał pierwszy, czyli rzucamy zwykle kośćmi. Gracz czerwony jeden, gracz czarny czwórka, czyli będzie tak, że gracz czwarty wilczarze będą rozpoczynać rozgrywkę. To ma również czasem duże znaczenie, który gracz jest gram, graczem prowadzącym, bo będzie decydował w niektórych y, spornych sytuacjach, ale akurat nie będziemy się temu za bardzo przyglądać. Kiedy już wiemy, który gracz rozpoczyna pierwszy, to on decyduje, czy on kładzie pierwszą swoją figurkę w jakimś tam miejscu, czy przeciwnik. Zwykle jest tak, że przeciwnik chcemy, żeby rozpoczął pierwszy, przeciwnik, czyli przeciwnik stawia powiedzmy swoją figurkę tutaj. Zwykle mamy też w skirmishach, ważne jest to, że na przykład tutaj na środeczku nie może być żadna figurka umiejscowiona, czyli że jest jakby taki neutralne miejsce, że w tym miejscu przed rozpoczęciem gry figurek nie rozstawiamy, rozstawiamy je po bokach, najlepiej właśnie tak metr od siebie, w zależności jaki jest system.
Mamy figurki rozłożone, teraz zaczynamy rozgrywkę. W pierwszej kolejności będzie zaczynał e, gracz, który wygrał rzut, czyli jest graczem wiodącym. Aktywuje swoją figurkę. Jest to figurka naszego Syriaka, czyli jest to ta postać. Tutaj mamy poruszanie się do piętnastu centymetrów, jeżeli według zasad może biegać do trzydziestu. I teraz wygląda w taki sposób. Odmierzamy sobie piętnaście albo trzydzieści centymetrów, jeżeli będzie chciał przebiec, to już w zależności jakie są zasady. I nasz Syriak przejdzie sobie dziesięć centymetrów tutaj. Nasz Syriak się przesunął, teraz będzie chciał wykonywać jakąś akcję. I to może być strzelanie, może być walka, może być to y, jakieś tam rzucanie czarów, w zależności jaka nasza postać co potrafi. Nasz Syriak jest kapłanem, czyli może przyzywać różnego rodzaju cuda. I będziemy próbowali przyzwać cud, tak zwany Sylwanka Animation, czyli będziemy chcieli przyzwać naszą y, dodatkową figurkę. Mamy tutaj takie zasady, że nasz Syriak ma powiedzmy trzy punkty takiej swojej wiary, dzięki czemu może przyzywać y, y, różnego rodzaju cuda. Tutaj mamy właśnie Sylwankę o trudności sześć. Żeby nam się udało, czyli mamy trzy plus rzut kością, zwykle tak to bywa, czyli musimy rzucić minimum trzy lub więcej. O, teraz troszeczkę lepiej. trzy. Udało nam się przyzwać Sylwankę i teraz w zależności jaki jest cud, tutaj mamy napisane, że gdzieś w odległości dziesięć centymetrów od naszego Syriaka, czyli dziesięć centymetrów od niego w tą stronę, dookoła niego z każdej strony możemy przyzwać dodatkową figurkę i przyzywamy naszą figurkę tutaj. Figurka w takim y, konfrontacji porusza się i aktywowana jest razem z naszym Syriakiem. Teraz przeciwnik aktywuje swoją, swoją figurkę. Jest to jeździec na koniu. Może poruszać się dwadzieścia centymetrów lub może biec czterdzieści centymetrów. czterdzieści centymetrów mierzymy od końca podstawy naszej figurki. Gdzieś tak w tym miejscu może biec, może do tego miejsca pobiec. Jeżeli mamy jakieś wzniesienie, to akurat nie tylko w konfrontacji, ale w większości skirmishów też takie, że wtedy odejmujemy kilka punktów z naszego punktu ruchu. No dobrze, niech będzie tak, że zrobimy coś głupiego, czyli wystawimy się naszemu wilkowi na atak tylko i wyłącznie, żebyście zobaczyli, jak to może wyglądać, o co to w czymś takim chodzi. Czyli nasz, nasz konny, super odważny, nie boi się niczego, biegnie przed siebie. Stawiamy tutaj naszą figurkę. I w tym momencie, jeżeli ma taką możliwość, może czarować, jeżeli ma możliwość strzelania, może strzelać, jeżeli ma możliwość yy, wykonania jakiejś dodatkowej akcji oprócz poruszania się, może to w tym momencie wykonać. Nasz konny niestety nie może nic takiego zrobić, więc ruch się kończy. Odkładamy kartę na bok. Teraz przeciwnik e, aktywuje swoją figurkę. Mamy tutaj wilki. I teraz jest bardzo fajna sprawa, bo często jest tak, że w skirmishach wszystkie nasze figurki poruszają się indywidualnie, każdą aktywujemy oddzielnie, jednak są wyjątki i tutaj mamy akurat taki wyjątek, że na tej jednej karcie mamy aktywowane dwie takie same figurki, bo one są troszeczkę o mniejszej ilości punktów, to jest do trzydziestu. Według zasad w konfrontacji, jeżeli mamy właśnie do czterdziestu, czterdziestu pięciu, chyba coś takiego, już dokładnie nie pamiętam, yy, możemy aktywować od jednej do, do trzech figurek na jedną kartę. W tym momencie aktywujemy te dwie figurki, ale co jest ważne, jakby był to bitewniak, na przykład Warhammer czterdzieści tysięcy, wtedy wszystkie figurki by się ruszały w tym samym miejscu yy, razem jako jeden oddział. Tutaj każdą figurkę poruszamy w innym miejscu, w inny sposób i ona ma piętnaście centymetrów i zrobimy rzeźnię. Może się poruszać piętnaście centymetrów, biegać trzydzieści, szarżować trzydzieści. W tym momencie nasz wilk zaszarżuje naszą konnicę. Tutaj mamy akurat dwadzieścia siedem centymetrów. Pyk. Druga postać, druga figurka również może się poruszać. Czy jest w stanie dobiec tak samo jak ten? Nie jest w stanie dobiec, brakuje nam centymetrów, więc po prostu podbiegnie sobie, nie wiem, tu załóżmy. Również jest to zwykły wojownik, który nie może czarować, nie może strzelać. Kończy się nasza tura. W tym momencie spróbujemy przyzwać jakiś czar. Mamy tutaj taki czar y, Sad Gaze, tak zwany. Cztery many musimy poświęcić. Cztery many mieliśmy na rozpoczęcie gry, którą potem sobie regenerujemy w czasie rozgrywki, ale to już inna sprawa. Czyli tak, mamy cztery punkty mocy. Rzucamy kością, difficulty, czyli trudność jest siedem. Rzucamy kością jeden. cztery plus jeden mamy pięć. Trudność była siedem. Niestety nie udało nam się przyzwać czaru. Kończy się nasza tura.
I taką mamy pierwszą fazę, jeżeli chodzi o fazę aktywacji, fazę ruchu. Teraz będzie faza ataku, bo tutaj mamy zwarcie, w którym musimy rozwiązać. I mniej więcej, jeżeli chodzi o konfrontację, to wygląda w całkiem fajny sposób, bo tak. Bierzemy naszą kartę naszego rycerza, bierzemy kartę naszego, e, naszych wilków i rozdajemy im kości walki. I nasz rycerz, który został zaatakowany, dostaje zawsze dwie kości. Jest to, yy, dostaje dwie kości ataku, dzięki temu, że dostaje kość za siebie i za przeciwnika, którego atakuje. Dodatkowo, że drugi przeciwnik go atakuje, dostaje jeszcze jedną kość. Dzięki temu może te trzy kości sobie rozłożyć albo do ataku, albo do obrony. I załóżmy, może przenieść sobie dwie kości do obrony, jedną kość do ataku. O, przewróciliśmy naszego maga. Jeżeli chodzi o naszych wilczarzy, to również dostają po kostce za siebie i za naszego rycerza. Czyli w tym momencie mamy dwóch na jednego. I tak, w zależności teraz od tego, jaka jest inicjatywa danej figurki, tak jak tutaj mamy cztery, tutaj mamy cztery, tutaj mamy cztery, plus rzut kością, będziemy zdecydowali, które figurki będą atakowały pierwsze, a potem na przemian na zmianę. I czyli rzucamy kością. Za tego. O, rzucił szósteczkę, czyli czwóreczka. Według zasad szóstkę możemy również przerzucić, ale już się tego nie będziemy y, czepiać. Czyli mamy w tej chwili nasza inicjatywa to jest dziesięć. Predator rzucił jedynkę, czyli czwórka, jedynka to jest piątka, czyli będzie się ruszał drugi. Sprawdzimy jeszcze, jak nasz Great Fang zareaguje. cztery plus cztery, osiem. Czyli inicjatywę do ataku przejmuje nasz rycerz, mimo tego, że został zaatakowany jako pierwszy. Jego inicjatywa jest większa, on będzie atakował pierwszy. Ale że został zaszarżowany przez tego wilka, jego wszystkie rzuty będą o jeden mniejsze. No i załóżmy, że ma punkt ataku jeden, bierze kością i będzie próbował się przebić przez obronę naszego wilka. Załóżmy, będzie atakował Great Fanga najpierw, czyli tą figurkę. Jeden. Niestety, kiedy rzucamy jeden w konfrontacji, atak się nam nie powiódł, czyli nie udało nam się zaatakować naszego wilka. I tura ataku naszego rycerza się kończy. Teraz mamy wilka. I teraz tak, wilk numer jeden atakuje. trzy. trzy plus jego siła ataku pięć, czyli jest to siedem. Obrona naszego rycerza jest to pięć lub rzut kością. Mamy akurat do obrony, możemy rzucać kością.
dziesięć. Nasza obrona wyniosła dziesięć, atak naszego Great Fanga jest to pięć i trzy, czyli osiem. Niestety atak również się nie powiódł. <clears throat> Odkładamy kości na bok. Teraz znowu nasz przeciwnik, nasz rycerz może za-, zaatakować, jednak nie może atakować, bo wszystkie kości przełożył do ataku, czyli może do obrony. Może się jeszcze raz obronić, czyli atakuje nasz Predator. Predator ma ataku sześć plus rzut kością. dwa, czyli osiem. <clears throat> W tym momencie nasz rycerz musi zdecydować, czy chce rzucać kością i się bronić, czy pozwolić na atak, który w tym momencie przejdzie, bo jego obrona to jest pięć, chyba żeby rzucił kością. Jednak jeszcze czekają go dwa ataki. W tym momencie decydujemy, że puszczamy ten atak, czyli Predatorowi udało się nas zaatakować i teraz robimy coś takiego, że bierzemy dwie kości, rzucamy dwiema kośćmi, żeby zobaczyć, za ile i w co trafiliśmy naszego rycerza. jeden i trzy. jeden i trzy, czyli trafiliśmy plus jeden do naszego ataku za trzy, czyli to jest w brzuch. Patrzymy na naszą tabelkę, porównujemy z ilością punktów, jakie zadaliśmy, jakie obrażenia. I teraz mamy tak. Siła ataku naszego Predatora jest to dwanaście plus jeden jest to trzynaście. trzynaście w brzuch minus wytrzymałość naszego rycerza dzięki swojej zbroi, który ma aż trzynaście. Dzięki temu za zero w brzuch dostał nasz rycerz, czyli nic mu się nie stało. Teraz kolejna akcja. Nasz rycerz powinien atakować, jest jego tura, jednak że nie może atakować, bo nie przeznaczył żadnej kości do ataku. Czeka na kolejny atak. Rycerz atakuje, jego wilk atakuje. Rzucamy kością. Czwóreczka, czwóreczka plus pięć jest to dziewięć. Uznajemy, że również się nie bronimy. Również się nie bronimy, czyli atak y, udał się naszemu wilkowi. Rzuca dwie kośćmi. Piąteczka i trójeczka, czyli tak, jego atak to jest dziesięć plus trzy jest to trzynaście. W piąteczkę, czyli będzie to klatka piersiowa, minus wytrzymałość naszego rycerza dzięki swojej potężnej zbroi to jest trzynaście, czyli również za zero dostał nasz rycerz. Dzięki temu, że jest potężnie uzbrojony, również udało mu się przeżyć ten atak. I tak w wielkim skrócie wyglądałaby walka, jeżeli chodzi o skirmisza. W tym przypadku mamy na zasadach konfrontacji. W większości skirmishów również to podobnie wygląda. Troszeczkę są inne zasady, rzucamy inaczej kośćmi i inaczej mamy rozpisane nasze punkty ataku i tak dalej, i tak dalej. Ale mniej więcej jak to może wyglądać. Teraz tura, jeżeli chodzi o fazę ataku, się kończy. Odkładamy nasze karty na bok.
I teraz w konfrontacji możemy odzyskiwać naszą manę, możemy odzyskiwać nasze punkty wiary lub jakieś dodatkowe inne umiejętności możemy podczas tej fazy wykonywać. Wszystkie fazy przejdą, ustawiamy nasze karty również w jakiś tak sposób, czy losowo, czy jak mniej więcej się dogadamy, że chcemy sobie jakąś tam strategię, prawda, ułożyć. Ustawiamy kolejność, kładziemy na boczek i zaczyna się znowu. Rzucamy in-, na inicjatywę, który będzie ruszał się pierwszy gracz, który gracz jest wiodący i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli graczem wiodącym będzie tutaj y, z wilkami, czyli wtedy aktywujemy, tym razem Predatora aktywujemy. Predator jest w zwarciu razem z rycerzem, może zdecydować albo będzie chciał odejść od ataku i spróbować zaatakować naszego maga. Musiałby wtedy wykonywać testy na inicjatywę, na siłę, w zależności w jaki sposób chciałby to dokonać. Jednak również uzna, że trzeba zabić tego konika, zostaje w nim w zwarciu. Potem mamy rycerza. Rycerze tym razem pierwszy rusza się ten rycerz. dziesięć centymetrów, dwadzieścia może biec, podbiegnie. Jednak jeszcze jest za daleko, żeby próbu-, do-, dołączyć do naszej potyczki. I w taki sposób cała taka nasza rozgrywka będzie wyglądała tak długo, aż wszystkie postacie, wszystkie figurki zostaną zabite po stronie przeciwnika, lub jeżeli mamy jakiś ustalony wcześniej scenariusz i na przykład musimy wytrzymać ileś tur, załóżmy w tym miejscu ten rycerz będzie pilnował przez sześć tur, przez sześć takich całych tur tego miejsca, czyli musimy zabić wszystko albo podbiec jak najszybciej do niego i go zabić, żeby wygrać daną rozgrywkę. I mniej więcej w takim wielkim skrócie może wyglądać potyczka w grę bitewne. Tutaj akurat pokazałem wam jedną niecałą turę w skirmisza, którym jest konfrontacja. Większość skirmiszy, większość gier figurkowych właśnie w podobny sposób wygląda, troszeczkę inaczej rzucamy, troszeczkę inaczej inne mamy umiejętności, w inaczej sposób się poruszamy, czy całym oddziałem, czy pojedynczymi figurkami. Wszystko w zależności w co gramy, jaka jest gra, jakie są zasady, jaki jest system. Jeżeli chodzi o skirmisze, to mniej więcej właśnie w taki sposób to wygląda, czyli poruszamy się oddzielnie każdą figurką lub w wyjątkowych sytuacjach dwie, trzy figurki podczas jednej aktywacji. Zwykle jest na przemian. W Warhammerze na przykład jest tak, że ruszamy się wszystkimi naszymi postaciami, wszystkie postacie wykonują jakąś czynność. Potem jest tura przeciwnika, który również to robi w taki sam sposób, przesuwa swoje wszystkie figurki w jakieś miejsca, rzucamy kośćmi. Przeciwnik się w tym czasie może bronić. Więc to wszystko w zależności, jaki system nam się spodoba, co lubimy. Ogólnie najważniejsze jest to, że gry figurkowe są bardzo ciekawe, bardzo wciągające, bo nie tylko mamy gry, nie tylko możemy różnego rodzaju scenariusze ustalać, możemy grać o coś zdobywać jakieś miejsce, utrzymywać przez ileś tur to miejsce. Możemy grać tak zwane deathmatche, czyli zabijamy wszystko, co się tylko porusza. Ten, kto najwięcej zabije do końca, powiedzmy, szóstej tury, albo ten, który zabije wszystkie figurki naszego przeciwnika, jest zwycięzcą, więc to wszystko w zależności, jakie mamy dostępne scenariusze, jaką mamy fantazję, bo również możemy sami tworzyć takie scenariusze, co jest właśnie najfajniejsze w grach figurkowych. Czyli limitem jest tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia, to co nam przyjdzie do głowy, ale najfajniejsze jest również to, że możemy w sposób kolekcjonerski bawić się figurkami, czyli zbierać, malować, tworzyć różnego rodzaju makiety i naprawdę długie, długie godziny poświęcać czemuś, co może w jakiś tam sposób pozytywnie na nas wpłynąć, czy na, czy, czy na nasz rozwój artystyczny, na nasze trybiki w, w głowie, dzięki czemu, że będziemy coś kombinować, coś przedstawiać, malować, kolorować, tworzyć jakieś kolory. Więc naprawdę jest to pozytywna sprawa, nie bójcie się malować, nie bójcie się grać w gry figurkowe, to nie jest nic złego. A skirmish jest bardzo dobrą, fajną sprawą, jeżeli chcemy zacząć, spróbować, zobaczyć, co to jest, jak to wygląda. Kwestia jest taka, co nam się spodoba, jaki system, jakie figurki, jaki styl lubimy grać, czy fantasy, czy science fiction, czy wojskowe, czy historyczne. Wszystko, wszystko jest dostępne na rynku, można poszukać, czy zajść do naszego lokalnego sklepu z karciankami, z grami planszowymi, z grami figurkowymi. Tam na pewno chętnie Wam pomogą, chętnie Wam wytłumaczą wszystko. Albo możecie co, co jakiś czas wpadać tutaj do mnie, ja Wam będę chciał pokazywać różnego rodzaju gry. A dzisiaj to będzie wszystko. Ja jestem Emil, zdróweczka.